Cześć, jestem Malinowy, a to jest dziesięć ciekawostek o Houston Rockets. jeden. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Houston Rockets stało się mistrzem N B A, startując z szóstego miejsca w konferencji zachodniej. Nie przeszkodziło im to w zdobyciu tytułu, po drodze pokonując wyżej notowane zespoły takie jak Utah Jazz, Phoenix Suns, San Antonio Spurs i wreszcie w finale Orlando Magic. Był to mistrz z najniższego miejsca po regularnym sezonie w historii N B A. W żadnej z tych serii nie byli faworytem według bookmacherów. Upraszczając amerykańskie kursy, na zwycięstwo w pierwszej rundzie mieli trzydzieści dwa procent szans, w drugiej trzydzieści dwa procent szans, w finałach konferencji San Antonio mieli zaledwie dwadzieścia dziewięć procent, a w finale z Magic czterdzieści trzy procent szans na zwycięstwo. dwa. W dwa tysiące drugim roku Houston Rockets wybrali z pierwszym pikiem Yao Minga. Był to pierwszy first pick w historii N B A, który nie miał wcześniej żadnego doświadczenia w Stanach Zjednoczonych, to znaczy nie grał na poziomie uniwersyteckim ani licealnym. trzy. Yao Ming w swojej karierze rozegrał dziewięć sezonów, w których osiem razy zagrał w meczu gwiazd N B A. W przedostatnim sezonie swojej kariery nie był All-Starem ze względu na kontuzję, która wyeliminowała go z całych rozgrywek. cztery. Hakeem Olajuwon wystawił na aukcję swój pierwszy pierścień mistrzowski zdobyty dla Houston w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Zrobił to ze względu na swoją wiarę muzułmańską, która zabraniała mu zakładać złotej biżuterii. Gdy wygrał następne mistrzostwo rok później, zarząd postarał się i zrobił specjalnie dla niego mistrzowski pierścień z platyny. pięć. Pat Riley, czyli legendarny trener Lakers, a obecnie prezydent operacji w zespole Miami Heat, był również zawodnikiem San Diego Rockets przed ich przenosinami do Houston. Było to w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Riley spędził w Rockets cztery sezony, po czym przeniósł się do Los Angeles. sześć. W sezonie dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym barwy Houston Rockets reprezentował Carl Landry. Podczas tego sezonu został on postrzelony w nogę, ale niczym Robocop ominął tylko kilka meczy i jak najszybciej powrócił na parkiet. siedem. czterdzieści osiem punktów. Taki jest rekord punktów zdobytych bez żadnego rzutu wolnego. Należy on do Hakeema Olajuwona i został ustanowiony trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w przegranym meczu Houston z Denver. Należy też dodać, że Olajuwon nie trafił ani jednej trójki. osiem. Przejdźmy teraz do zawodnika, który żyje na linii rzutów osobistych. James Harden ósmego stycznia bieżącego roku zdobył czterdzieści jeden punktów, trafiając dziewięć na trzydzieści cztery rzuty z pola. Daje to dwadzieścia sześć i pół procent skuteczności z gry, co jest najgorszym wynikiem w historii u zawodnika, który zdobył powyżej czterdziestu punktów w meczu. Do swojego rezultatu dołożył jednak dziewiętnaście rzutów wolnych i stąd czterdzieści jeden zdobytych punktów.
dziewięć. Sezon tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy Houston Rockets zakończyli z bilansem czternastu zwycięstw i sześćdziesięciu ośmiu porażek. W tym sezonie w spotkaniu z Portland Trail Blazers doszło do dogrywki. W niej Portland zdobyło o siedemnaście punktów więcej niż Rockets. Jest to ogromna przewaga. Potęguje ją fakt, że Portland zdobyło w sumie siedemnaście punktów w tej dogrywce. Jak łatwo policzyć, Houston rzuciło zero punktów, co nigdy wcześniej ani nigdy później nie zdarzyło się już w żadnej dogrywce. dziesięć. P J Tucker, obecnie center Rockets, jest zapalonym sneakerheadem. W wywiadzie udzielonym kompleksowi mówił, że dwa lata temu wydał na buty dwieście tysięcy dolarów, a w jego domu można je znaleźć wszędzie – w przedpokoju, garażu, szafie czy łazience. W sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście podczas meczów N B A nosił sto sześć różnych par butów. Prawdopodobnie w następnych latach ta liczba mocno wzrosła. Biorąc pod uwagę fakt, że stał się znany z tego, iż zaczyna mecz w jednej parze butów, a w przerwie zmienia je na inny model. W top pięć ulubionych butów P J'a Tuckera są Kobe czwórki, Kobe piątki, Air Maxy jedynki, Air Max Sensation i Yeezy dwójki. To by było na tyle. Za tydzień dziesięć ciekawostek o Philadelphia seventy-sixers. Dziękuję za uwagę, na razie.